Cześć, witam Was, z tej strony Dawid, hodowca królików. Dziś jest taki inny film na moim kanale odnośnie właśnie kanału, co się z nim na nim zmieni. Pierwsze, co już widzieliście, to intro na kanale. Nareszcie powinno być. Drugie, co teraz jak widać, statyw jest nowy. Mogę normalnie nagrywać, funkcjonować. Teraz będą takie filmy. I co akurat chodzi o telefon. Telefon zostaje tak jak był. Programowarka, czyli Cyberlink by Power Director, Cyberlink czy coś takiego. Znaczy sobie nie będę wam mówił, bo i tak będziecie mieli owy. Czekajcie. O, tutaj w tym rogu będziecie mieli zawsze. No i co? Filmik się opiera na tym, że po prostu zmiany kanału itp. A więc oczywiście, jeśli takie filmy wam się podobają, to takie filmy, jakie teraz są, bo nie wiem, jakie mogą być później. Jeśli filmy wam się też spodobały, to bardzo proszę, dajcie te lajki tutaj. I w filmie trailer Q&A poprosiłbym, abyście, jeśli jesteście nowi i napisaliście jeszcze pytań, bo wielu widzów moich nie napisało pytań do Q&A, niech napiszą, bo rozwój kanału po prostu, to od was zależy, nie ode mnie. Jeszcze na razie jest 28 subskrypcji, jak to nagrywam. Jak będzie 29 subskrypcji, to robimy to Q&A. W tym filmie to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć. Do następnego filmiku.